Z tej strony witam w kolejnym filmiku na YouTube. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak możemy szybko sprawdzić swój wiek emerytalny w U K. Z tym pytaniem czasami ludzie odwiedzają naszą stronę, więc postanowiłem sz-, zrobić szybkie wideo na ten temat. Chodzi tutaj o tą, y, państwową emeryturę, State pension, jeśli chodzi o emeryturę tą pracowniczą, Workplace pension, albo emerytury prywatne, to jest to pięćdziesiąt pięć lat. Wtedy możemy otrzymywać pieniądze, natomiast jeśli chodzi o tą państwową emeryturę, no to tak jak wspominałem, możemy łatwo to zrobić, odwiedzając, y, tą stronę. Ja zostawię link w opisie może tego, y, filmiku. Y, gov kropka U K ukośnik state myślnik pension myślnik age, gdyby Was to interesowało. Więc po odwiedzeniu tej strony klikamy sobie w ten przycisk Start Now i zaznaczamy pierwszą opcję. Ta druga chyba dotyczy jakiegoś, jakiejś zniżki na podróż, y, autobusem, więc to nas nie interesuje. Y, wpisujemy sobie swoją datę urodzenia, jakąś taką fikcyjną, powiedzmy, <clears throat> sobie tutaj wpiszę. W kolejnym kroku ustalamy, y, <laughs> nie tyle ustalamy, co zaznaczamy naszą płeć i właśnie pojawi się informacja Your state pension age is sixty-eight years, czyli w momencie, gdy, mm, osoba dana, no nie jestem to ja, ukończy sześćdziesiąt osiem lat, y, będzie mogła otrzymać tą emeryturę i tutaj jest dokładna data. Także, mm, warto się za-, y, zapoznać również z tymi informacjami, y, zawartymi tutaj. I jeszcze chciałem przy okazji, mm, w temacie emerytur w U K pokazać Wam dwie inne strony. Chodzi o Check Your State Pension. Mm, odwiedzając ją, musimy się tutaj zalogować, mieć odpowiednie konto, ale możemy już, y, poznać naprawdę masę innych informacji dotyczących, y, swojej państwowej emerytury w U K, na przykład ile pieniędzy dostaniemy i ile pieniędzy dostalibyśmy, gdybyśmy przerwali, mm, pracę. Wiem, że część osób wraca teraz do Polski, więc może to ich również interesuje. Także zachęcam do skorzystania z tej strony. I po zalogowaniu będziemy mogli również sprawdzić tak zwany National Insurance Record, czyli Jak, y, jak wyglądała sprawa płacenia składek y, w kolejnych latach? Y, także mm, te wszystkie informacje można do nich dotrzeć albo na tej stronie, albo logując się na tej wcześniejszej. To jest o tyle istotne, że czasami wystarczy dopłacić kilkadziesiąt funtów do danego roku, żeby on się kwalifikował do emerytury, co podwyższy nam y, świadczenie przez wiele, wiele lat. Także y, zachęcam również do skorzystania z tych stron. Więcej informacji na y, stronie smart polak kropka co kropka U K i do usłyszenia niebawem w kolejnym filmiku. Cześć!